Każdej nocy twój mózg robi coś absolutnie szalonego. Tworzy świat, którego nie ma. Pozwala ci latać, rozmawiać z nieżyjącymi ludźmi, a czasem przeżywać największe koszmary twojego życia. Ale dlaczego to robi? I co tak naprawdę dzieje się w twojej głowie, kiedy śnisz? Zostań ze mną, bo dziś poznasz pięć faktów o snach, w które nie uwierzysz, a wszystkie potwierdza nauka. jeden. Twój mózg jest bardziej aktywny, gdy śnisz, niż gdy nie śpisz. To brzmi absurdalnie, prawda? Ale badania z wykorzystaniem rezonansu magnetycznego pokazują, że w fazie R E M, czyli wtedy, gdy śnimy najbardziej intensywnie, mózg potrafi pracować nawet szybciej niż w stanie czuwania. Działa jak gigantyczny komputer, który porządkuje wspomnienia, emocje i informacje z całego dnia. Właśnie wtedy łączy ze sobą rzeczy, które pozornie nie mają sensu, dlatego śnimy o latających rybach albo o rozmowie z matematykiem w autobusie pełnym psów. Tak, to mózg w trybie testowania chaosu. Dwa. Nie każdy śni w kolorze. Dziś większość ludzi widzi sny w barwach, ale jeszcze w latach pięćdziesiątych i sześćdziesiątych dwudziestego wieku nawet osiemdziesiąt procent osób twierdziło, że śni w czerni i bieli. Dlaczego? Jedna z teorii mówi, że to przez telewizję, bo większość programów nadawano wtedy w czarno-białym obrazie. Mózg naśladował to, co widział najczęściej na jawie. Kiedy telewizja przeszła na kolor, ludzie zaczęli śnić barwniej. To niesamowite, jak bardzo nasza świadomość i podświadomość są ze sobą splecione. Trzy. Zwierzęta też śnią. Naukowcy z Uniwersytetu w Karolinie Północnej odkryli, że podczas snu szczury mają aktywne te same obszary mózgu, co wtedy, gdy biegają po labiryncie. To znaczy, że prawdopodobnie śnią o bieganiu po labiryncie. Psy i koty. Jeśli widzisz, jak twój pies drga łapką albo wydaje dźwięki przez sen, prawdopodobnie goni wiewiórkę. Zwierzęta śnią, ludzie śnią. Wygląda na to, że marzenia senne są uniwersalnym językiem mózgu. Cztery. Twój sen może rozwiązać problem, którego nie potrafisz rozwiązać na jawie. Brzmi jak fantazja, ale to prawda. Dmitrij Mendelejew, twórca tablicy pierwiastków, przyznał, że układ okresowy przyszedł mu we śnie. Podobnie Paul McCartney usłyszał melodię Yesterday właśnie podczas snu.
Podczas marzeń sennych nasz mózg łączy informacje w zupełnie nowy sposób, bez ograniczeń logiki i racjonalnego myślenia. To dlatego czasem budzimy się z genialnym pomysłem, który w dzień wydaje się nierealny, ale bywa, że zmienia świat. pięć. Śnisz każdej nocy, nawet jeśli myślisz, że nie. Niektórzy ludzie są przekonani, że nie śnią wcale, ale to nieprawda. Wszyscy śnimy, tylko większość snów po prostu nie zostaje zapisana w pamięci długotrwałej. Najczęściej zapominamy sny już po dziewięćdziesięciu sekundach od przebudzenia. Jeśli chcesz je zapamiętywać, spróbuj prostego triku. Zanim zaśniesz, powiedz sobie, będę pamiętać swój sen. A rano zapisz pierwszą myśl, jaka przyjdzie ci do głowy. To działa zaskakująco dobrze. Każdej nocy nasz mózg zabiera nas w podróż do innego świata. Świata, który nie istnieje, a mimo to potrafi wywoływać prawdziwe emocje. I choć nauka coraz lepiej rozumie, jak działają sny, jedno jest pewne. To właśnie one pokazują, jak potężny i tajemniczy jest nasz umysł. A ty pamiętasz swój ostatni sen? Napisz w komentarzu, co najbardziej dziwnego przydarzyło ci się we śnie. I nie zapomnij, subskrybuj Granice Wiedzy, żeby odkrywać razem ze mną kolejne tajemnice świata.